Hejo! W nowym vlogmasie, czy wy widzicie, co się dzieje za oknem? Tak nam ładnie nasypało śniegiem. Witam się z wami kolejnego dnia. Ja dopiero wstałam, jeszcze się ogarniam, ale wyciągłam sobie już torby do pakowania. Takie nieduże i plecak na wycieczki. E, jedziemy dzisiaj do Zakopanego. Wszyscy jeszcze śpią, także mówię po cichu. Kawka wjechała. Plecak spakowany już taki podręczny. Zaraz spakuję nas do takiej małej kabinówki, bo nie, nie biorę jakoś dużo rzeczy. Ona jest w ogóle fajna, zobaczcie. O, nie ta strona. Takie Hello Kitty. W Turcji ją kupiłam. I chyba nawet się uda w nią tylko spakować i te już nie będę musiała brać, no ale zobaczymy. Posypało nas tu nieźle. Posypało nas, <laughs> zasypało nas. Zabrze całe białe. No ale my już wyjeżdżamy. Przypuszczam, że Zakopane to tam, nie wiem, śniegu po pas pewno będzie. Bartek mówi, że trzydzieści centymetrów śniegu w Zakopanem.
Tak.
Wiesz, ja mam buty do kostki. Ty też, mogłam mum, mumbutsy mogłam wziąć, no.
Trzeba było wziąć moonbootsy.
Ale tak sobie pomyślałam, że jak mamy iść na jakąś y, kolację czy coś, no to nie w różowych mumbutsach, nie?
Jakbyś ubrała moonbootsy i kurtkę, którą widziałaś za trzy sześćset Goldberga, czy jak to tam się nazywała ta marka, to by cię wszędzie wpuścili.
To wszędzie by mnie nakarmili. <laughs> No.
No.
Nie kupiłam kurtki za trzy sześćset, żeby nie było, ale była fajna. No, ale nie, wzięłam eleganckie czarne buty, nie, zimowe, a nie mumbutsy, nie?
Kupisz ją, kupisz ją wkrótce.
Tak się zastanawiałam, czy je brać, no ale na trzy dni bez sensu, nie?
Kupisz sobie, w Zakopanem jest dużo sklepów.
Dobra, kupię sobie na miejscu jak coś, <laughs> jakby...
Następny kolor.
Jak...
Będziesz zbierać kolory na ten.
Nie, ja bym teraz chciała standardowe, białe albo czarne. Takie wiesz, klasyki, nie? Że do wszystkiego pasują. Bo te różowe i niebieskie są takie...
No bo moonbootsy na pewno pasują do wszystkiego. Jak pójdziesz, pójdziesz, nie wiem, na dyskotekę, to moonbootsy jak nic pasują.
One są jeszcze z futerkiem.
Tak.
Dobra, skupiamy się na drodze, jedziemy, kurde. Standardowo trzy godziny, przypuszczam, że będziemy jechać koło pięciu. Jest w pół do jedenastej.
Nie klacz.
Zobaczymy, ile będzie. Odezwiemy się już y, na miejscu.
Ze spółką Allegro Pay. Pośrednikiem jest spółka Allegro. R R S O zero procent. Allegro. Nasz najkorzystniejszy sklep.
Tak wygląda nasz pokój. Mamy tu jedyneczkę podwójne i dostawkę dostaliśmy. <laughs> I jesteśmy na miejscu. Mamy taras, ale taras jest wielki, nie? W ogóle duży jest taras, ale jest cały zasypany.
Jest wielki, ale zasypany.
Na dobrą sprawę możemy tutaj bałwana ulepić. Mamy telewizorek, biurko, także mogę popracować też coś. Jest basen, jest kręgielnia w tym hotelu.
Idziemy na rekonesans.
Jest jakaś restauracja na samej górze z widokiem, także idziemy wszystko sprawdzić. No i najważniejsze w ogóle, kibelek. Kibelek jest ładny, czysty, klasyczny.
Mhm.
Jaka winda fajna z widokiem. Na czwarte pani mówiła albo trzecie, no nie wiem teraz.
Pod aniołem. Kurde, czwarte.
No to daj na czwarte. No fajnie w windzie cała rozpiska, ale fajny widok. Nie? Zobacz, jak ładnie.
Czekaj, gdzie jest Sabina? Może one gdzieś tu są?
Fajnie tu jest, bo z garażu podziemnego od razu się wchodzi do hotelu takim bocznym wejściem i nie trzeba przechodzić przez dwór. I od razu wchodzimy na strefę spa. Ale my już wiemy, gdzie mamy pokój, także idziemy windą od razu.
Mi żona dorodziła. Są burgery, widzę. Zobacz, Szymusiu. Jest. Bulion.
Jesteśmy na czwartym piętrze w restauracji widokowej tego hotelu. I tutaj jest fajnie, bo latem rzeczywiście tu pewnie są stoliki i, i ma się fajny widok. No teraz jest śnieg, więc jesteśmy w środku. Muszę to udokumentować, jak mój mąż pije do obiadu herbatę. <laughs> Bo on wszedł na y, tryb y, zdrowienia i, i teraz obawiam się, że wszystko co niezdrowe wyleci u nas w domu.
Nie, bo burgera zamówiłem.
No dobra, ale na pewno jest dobrego mięsa tutaj, wiesz? Nie jakieś byle co, więc myślę, że będzie okej.
Z McDonaldami będę zawsze dobrze żył.
Aha, dobra. No, ale mamy herbatkę. Szymuś ma kotleciki, fryteczki. My mamy... E, co to jest, Misiek?
Bulion z ravioli.
Bulion z ravioli. A potem będziemy mieć jeszcze inne. Ty masz burgera, a ja... A ja pierogi. O. Moje pierożki wyglądają zachwycająco. Ale Bartek to się chyba naje. Pojadłeś?
Tak.
Tak.
Pojedzone.
Jedziemy do pokoju, przebrać się w szlafroczki, wskoczyć i idziemy teraz spalać kalorie na basen.
Mhm.
No, Bartek to pewno do jacuzzi wlezie. <laughs>
Tu jesteśmy na baseniku. Kuba już gdzieś tam płynie. Tam jest Kubuś. I fajne są akwaria z rybami na końcu. Jest też basenik dla maluszków z cieplejszą wodą, jacuzzi i tam ślizgawka. Dzieci wybasenowane, pojedzone. Kolację trochę wcześniej zjadły.
Tatuś zapomniał zasilacz.
Tata zapomniał zasilacz do laptopa z domu. Dobrze, że y, ja mam cały komplet, bo ja akurat w poniedziałek muszę pracować, więc dobrze, <laughs> że mam wszystko. Mm. No i tak, chłopcy sobie odpoczywają, bawią się w pokoju, coś tam co oglądają, grają, a my idziemy sobie y, na Krupówki zobaczyć, pospacerować, może do jakiejś restauracji.
Będą szukać cały czas.
Oni już zjedli w hotelu, my specjalnie nie jedliśmy, <laughs> także zobaczymy, co tam będzie i jak będzie. Są już światełka, jak byłeś na tą chwilę?
Nie wiem, idziemy najpierw do Media Expert, bo tutaj jest. Więc, więc jest szansa.
Dobra, akcja poszukiwanie zasilacza. Okej. Zobaczcie, ile śniegu jest. Masakra, tak nasypało. Ła, ale ciężko się też chodzi po takim śniegu. No ale prawie po kolana tam, gdzie nie jest odśnieżone. Także fajnie. Dużo robi. Jesteśmy w MediaMarkt. Tam chłopy dyskutują, może będziemy uratowani. Czy dzieci w sumie, bo yy, na Bartka laptopie są wszystkie filmy dzieci. Na Krupówkach ruch. Dużo ludzi jest, jak w sumie jeszcze nie święta, ani nie Sylwester. Tu bardzo lubimy do Księstwa Góralskiego chodzić na desery. Także ludzi nie brakuje.
Od strony baru.
Dobra.
I herbatkę czarną.
Nie oddalaj. Mam przybliżenie.
Czekaj, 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 bo tu jeszcze jest sklep.
Jaki sklep chciałam? Aha, zwykły sklep chciałam, no. Yy, wyszliśmy już z restauracji. Idziemy już do hotelu. Chcemy jeszcze jakiś sklep dorwać, żeby dzieciom, nie wiem, banany kupić. Jezu, jak, jak pięknie jest. No nie mogę się napatrzeć, nawet w kamerze to fajnie wygląda. Yy, no, yy, puścimy im jakiś film na dobranoc, a my sobie pójdziemy do lobby posiedzieć. Także dreptamy. A, jeszcze zakupy zrobiliśmy. Mąż mi kurtkę kupił. Ale fajnie. Ale chyba zimno w tych koszach teraz, nie? Zaraz wam pokażę. Tutaj restauracja ma takie kosze fajne na zewnątrz. No ale teraz to tak trochę zimno, ale fajnie wygląda. No i mąż mnie zagadał i nie skończyłam. No, kupił mi kurtkę.
Jestem bardzo zadowolony.
Jestem... <laughs> Ty jesteś bardzo zadowolony. Ja jestem też bardzo zadowolona, bo to w sumie no jego decyzja. Bo <laughs> stwierdził, że tysiąc złotych taniej niż u nas to bierze. Nie no, kurtka fajna, piękna, ale no ja bym to wydawała z bólem serca. A, a on wziął. Potem wam pokażę. Ach, tu jest moja kurtała.
I poznaj brata oczywiście.
Zaraz wam pokażę. Tu chłopaki gadają, ale dobrze, gadajcie sobie. Gadajcie sobie, ja tylko kurtkę pokażę.
Aha, tak.
Jak ona jest fajnie zapakowana w ogóle, ja nie widziałam, jak to pakowali. Co, otwierać?
Przymierz ją teraz na ten.
I, i Veneer to są razem brat i siostra oczywiście.
Oj, ten kamera nie oddaje koloru.
I one razem w, nie lubią troli.
Taka kurtała, taka narciarska z rękawicami fajnymi. Tu ma fajne wstawki.
Czy to będzie twoja kurtka, mamo?
Tak, tatuś mi kupił, no.
Tak.
Fajna?
Aha, chyba będzie ci być o wiele bardzo ciepło.
No, na pewno w tej mi będzie bardzo ciepło. No i tak wygląda w środku.
Animatorowi na życie i zatrudnił ci kartofle animatorową ekipę wojen aktorów.
Bartek się śmiał, że na tym pasku to się wieszać mogę. No, super jest.
I wtedy, i wtedy każdy
Siedzimy sobie w lobby, dzieci oglądają już, <laughs> dobranockę chciałam powiedzieć, film. Jest koło dwudziestej drugiej już będzie, nie?
Nie, no pół do.
Pół do dwudziestej drugiej, także się z wami już pożegnamy i do usłyszenia jutro. Dobre?
Super.
Powiedz Państwu dobranoc.
Dobranoc.
<laughs> Do jutra.
Do jutra.